Siemaneczko, przyszła pora na ogłoszenie finalistów turnieju Scootive Championship Park Junior. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, że dotarło do nas aż trzysta dwadzieścia pięć zgłoszeń, z czego naprawdę ciężko było wybrać finałową ósemkę. Ale oto ona. Pierwszą osobą, która przeszła do finału, jest Paweł Nuszel. Tutaj w ogóle będziecie mieli Instagramy chłopaków, będą pojawiać się w tym rogu. Kolejną osobą, która przeszła do finału, jest Albert Potocki. Tutaj również Instagram Alberta. Kolejną osobą, która zmierzy się w finale, jest Franek Kozłowski. Tutaj też macie Instagram Franka. Czwartą już osobą, która przeszła do finału, jest Alek Pawłowski. Kolejne osoby to Wiktor Rymuza, tutaj również Instagram. Filip Bogusz, tutaj również Instagram Filipa. Kolejną osobą przechodzącą do finału jest Jakub Jaremko, tutaj Instagram. Oraz ostatnim finalistą Scootive Championship Park Junior jest Szymon Kłopot. Wszystkim finalistom bardzo gratulujemy. Jesteśmy pod wrażeniem umiejętności, które musieliśmy zweryfikować, obczajając wasze Instagramy. No i nie przedłużając, przechodzimy do losowania. Mam tutaj miseczkę, w której mam każdego z finalistów. Będę teraz losował pary. Gry będą odbywały się w takiej samej kolejności, w jakiej wylosuję takie pary. Pierwszym finalistą z pierwszej pary jest Wiktor Rymuza. Zobaczymy, z kim zawalczy Wiktor. Nie patrzę. Muszę spojrzeć, bo się odkleiła. Spokojnie, wszystkie są zakryte. Jakub Jaremko. No to będzie naprawdę ciekawa parka. Je, myślę, że to są tacy właśnie miłośnicy kiklesów, więc dobrze, że na siebie trafili. Przechodzimy do następnej pary. Pierwszym zawodnikiem z drugiej pary będzie Filip Bogusz. Świetny zawodnik, bardzo wszechstronny. Zobaczymy, kto stanie mu na drodze. Paweł Nuszel. Bardzo młody, bardzo utalentowany rider. No ta gra też powiem, że będzie nieziemska, że tak powiem, nieziemska. Mam nadzieję, że chłopaki dadzą z siebie wszystko i pokażą ten poziom tutaj. Ok, otwieramy trzecią parę.
Proszę Państwa, jest to Franek Kozłowski. Masa trików nad głowami, masa porąbanych kombosów. Naprawdę utalentowany zawodnik, ale zawalczy on z Aleksem Pawłowskim. Bardzo podobny styl riderów. Myślę, że jak na razie każda gra jest super wyrównana i nie mam w żadnej z nich swojego faworyta. Zostały nam ostatnie dwie karteczki, więc już nie ma co losować. Otwieram po kolei, akurat się skleiły. Pokażę Wam od razu do kamery całą parę. Szymon Kłopot oraz Albert Potocki. To jest ostatnia para. Co mogę powiedzieć? Miska jest już nam niepotrzebna, więc ją sobie odkładam. Pary są wylosowane, są dobrane wręcz idealnie poziomem i stylem jazdy riderów, więc sam nie mogę się doczekać tych gier. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że jestem w szoku, ile zgłoszeń dotarło do nas przez te trzy dni. Ten poziom cały czas się zwiększa od ostatniej edycji i po prostu zobaczymy, co będzie dalej. Nie przedłużając tego filmu, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, suba, dzwoneczek oraz komentarz z typem swojego ulubionego ridera z tych zawodów. I co? I widzimy się przy pierwszej grze.